Register Guild Charter, ale się właśnie potęga tworzy serwerowa. Ciekaw jestem, ile będzie nas za miesiąc. Jak ktoś potrzebuje baga, będzie zaraz się krawcenie odbywało. Wyposażę gildyjczyków w plecaki. I już nie mam więcej, koniec. Wysłałem wszystko, co miałem. Chłop dostał już 10 bugów chyba od ciebie. Nie, no nie robią tak ludzie. Czemu tyle plecaków na AH się pojawiło? Nie pojawiło się, trolujecie. Sprzedawałem po 3,50. Jak to? <laughs> To co? Lecimy. Lecimy czy nie lecimy? Koszt? Jezus Maria, nie stać mnie.
I can't afford that. It's too expensive.
To, żem nakrawcił plecaków. Witam serdecznie. Znowu to samo, znowu ten stream. Niekoniecznie. Chętnie zagram w małpę, a później w OFHC. Z przyjemnością. Czy nie przepracuję się? No, jakby tak policzyć ciężką matematyką, to wychodzi, że to piąty stream w tygodniu będzie. To już faktycznie zakrawa o chorobę, więc będzie trzeba koniecznie odpocząć. Miało dzisiaj nie być. Wiem, oszukałem samego siebie, <laughs> szczerze. Byłem zdania, że na dziś nie ma. A to już jest wyższy stopień oszukiwania. Pewnie jakaś sponsorka. Nie, właśnie niekoniecznie. Tak o, po prostu.
A może by szybciej, a może bym odpalił streama o 17 na przykład następnego dnia, żeby coś więcej zrobić w małpce beka, szanse są na to beka.
No ja zazwyczaj jak mówię chyba, że coś będzie wcześniej, to finalnie będzie później. Co u Rysia? A dobrze u Rysia. Przyznam, nie widziałem go dziś za dużo. Wstałem, on spał, ja poszedłem pograć w WoWika chwilę przed streamem i tak sobie pomyślałem, a że może jednak będzie ten stream. Dawaj kamerkę, bo nie wytrzymam. I już załączam, już załączam. O kurde. Jasny gwint. Ty dajcie mi 40 sekund. Wąsa ogolę, bo nie lubię wąsa. Zaraz jestem. Tempo ekspresowe. Kończ to, ale jeszcze nie zacząłem. Co ty chcesz? Jeszcze nie zacząłem małpy. Nie wiem, ile zagramy dziś w małpę. Pewnie nie wiadomo jak długo, ale coś tam się zagra. Witam, cześć. Siema, wstałem 11 minut temu. O kurde, to ty pobiłeś to nawet mnie, bo ja wstałem kiedy? 16:50? Coś takiego. I generalnie no klipa nie mam, ale pograłem sobie przed streamem w WoWika i generalnie o, tyle HP zostało. Poszedłem do jakiejś kurewskiej jaskini obok Orgrimmar, gdzie był boss, jakiś warlock z petem. Wyjebałem się? Nie, zostało mi tak z 5-7 HP, dosłownie. 5-7 HP po użyciu poty. I miałem założoną dotę Corruption na siebie od tego bossa. To jest dota, która co tick zabiera 10 i na ostatnim tiku przestało. Miałem 7 HP, jakoś 5-7 i przestało tikować, więc było bardzo blisko, bardzo blisko. To kwestia była, no jeden hit, czegokolwiek i byłby zgon, ale się udało. Przeżyłem. A, oczywiście muszę pokazać progres. To na chwilkę odpalę, przecież nie będę na długo odpalał. Pokażę wam, jak postać wygląda, bo wiem, że ktoś pytał. Kończ Wukonga i odpalaj Baldurka. Do tego jeszcze trochę, bo jeszcze chyba przed Baldurem jakieś gówno zamierzam odpalić, ale zobaczymy. Level 12 i jestem w Barrens. Jest tu trochę questów do zrobienia, także trochę czasu to zajmie. Kto pytał? Na pewno ktoś był ciekawy, na pewno. Nie terroryzuję wam WoWem. Dobra, już wyłączam. I zaraz małpiak. Hej, Guciu, czy można prosić o podpis na Steam? Weź proszę pod uwagę, że jestem dziewczyną, która wytrzymała tutaj najdłużej. Najdłużej? Kasia jest długo. No nie najdłużej, ale profil mogę zobaczyć. Czekaj, czekaj, tylko sprawdzę. Sprawdzę, nie podpisuję jak coś. Tylko sprawdzam, co otworzę.
Maja? O kurde, <laughs> nie no. Ale co by, przecież to jest zwykły podpis, no. Można by podpisać. Dobra, podpiszę ci, Maja. Pozdrawiam. Tak podpisałem. Ty masz 30 lat, ale co jest...
Zobacz, jaka kurde fajna kobitka.
Kurwa, bez przesady, no co jest złego w zwykłym podpisaniu, no. Ej, Smite 2 mam kupione za 130 zł, zabrało mi kasę, myślałem, że nie zabrało mi kasy. Nie mogłem zagrać. 120 zł mi zabrało, wyskoczył błąd, że nie można zapłacić i Steam padł. No to nie chciałem już kupować, a to się okazało, że kupiło mi, zabrało kasę, a teraz nie zainstalowane. Złodziejaszki. No i co? Tyle już gram w tą grę i pierwszy raz zobaczyłem, że jak on kadzidło zapala w kapliczkach, to on sobie wyrywa włosa. Jeszcze trochę i nic z włosów nie będzie miał, niech szanuje czuprinkę. Wznowimy małpę, kontynuacja małpy na następnym streamie. A teraz czas na WoW HC. Może się nie wywalę. Kontynuacja krzakowych przygód. Czysto teoretycznie, jakbym się wyjebał, czy będzie drugie podejście? Nie rozpatruję w scenariuszu niepowodzeń, także nie odpowiem na to pytanie. Ani teoretycznie, ani praktycznie, bo się nie wyjebie. Nie, nie wyjebie się. Odganiam te myśli. Przez to, że nie zrobiłeś bugów. No niestety już się ukróca troszkę nasza ekipa skromna, która i tak już była mała. I są pierwsze trupy. Właśnie teraz się zaczyna. Apeluję, jak ktoś gra, o rozwagę i ostrożność. Jak widzicie, że quest jest 2 levele wyżej niż to, co wy macie, nie róbcie tego. Levelujcie cokolwiek, no ostrożnie. You have died. 14 level, Kacman. No aż boli. Poka gniazdo po tygodniu noszenia słuchawek dousznych. A mogę pokazać. I zobaczycie, że był sens w tym, co mówię. Tylko chwilka, sekundkę. Dobrze. Wszystko gra. Najpierw ustawiasz? Nic nie ustawiam. Tak mam. O kurwa. Jest git. Z góry. A prześwit? Gdzie masz kurwa prześwit? Nie ma prześwitu. Tu po prostu mam zaczesane tak, dlatego. Ale tam na górze nic nie ma. Nie ma prześwitów. Masz gęste włosy z góry. Full screen nie będzie full screena. Słuchaj, zakładaj nową postać. Zakładaj nową postać. No nie wywalajcie się. I tak już jest mało osób, co gra, a ja muszę mieć z kim rajdować i dungeonować. Grajcie ostrożnie, jak ja potrafię, wy też. Co prawda ja czasami latam w party, ale to też się możecie dobrać w dwie osoby i se polatać. Wszystko jest lepsze niż wyjebka. W piątek się szykuj na Dark and Darker. Póki się nie wywalę na WoWie, to będę grał WoW. World of Warcraft Classic. Logam. A jak się wywalisz, to będzie jeszcze jedno podejście. Nie wywalę się. Krzaku. O, level 13 Warrior, guciapka. Ładnie. Od 14 robimy dunga? Nie, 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 nie. Jest quest na 16 i nie wejdę tam niżej niż 16 level. Level drugi Warlock. O Warlocka żadnego nie mamy chyba. Na pewno nie chcę tam iść na 14. Wolę być na 16, wolałbym pójść tam, przyznam. Tak jak quest jest. I mam trochę questów dziś do zrobienia, zapierdol będzie. No i zaczynamy bić wszystko, co się da. Czemu zacząłeś ziewać? Bo odpaliłem gówno. A, oglądalne. Rzuciłeś palenie? Czy to można już uznać za zakończony proces? Jako że rzucone? Chyba mogę powiedzieć, że dalej rzucam. Coś PvP jakieś? Tu nie trzeba poddymiać. Dzisiaj przed streamem się zalogowałem. Zrobiłem z Morisowatym questa przy Orgrimmar. Tutaj. Tutaj jest jaskinia Skull Rock. Poszliśmy tam na questa. 8 HP zostało. 8. Kurwa 8.
Ale zapierdalam. Kurde, no chciałbym dobić 60 bez wywroty. Chciałbym. Pragnę tego. Może być ciężko, żeby się udało. I zrobić raid. Wszystkich ludzi, którzy dotrwali i pójść na raid. A jakby się okazało, że impostor jest na tym rajdzie, to kurwa, nie wiem co. Może jakieś papiery dać chłopom przed wejściem na raid do podpisania. Że jak odpierdolisz syf, to będą konsekwencje. Ty no. No bo wyobraźmy sobie, jest 30 osób, które grało przez pół roku w tą grę. Chłop dostało się tam na maksymalny level, wszyscy gotowi na rajda, wchodzą na rajda i jeden chłop, który ma jakąś tam głupią wizję, złajpuje calutkie party kilkudziesięciu osób. No kurestwo to jest straszne. 25 lat pozbawienia wolności, albo stówka grzywny. Albo bez kitu, brać ludzi na rajda i... Tylko co no? Do tych, co rajdują, papiery do podpisania im dawać? Trzeba by to jakoś, nie wiem jak to nawet słowa, żeby ktoś, griefing jest zakazany. Umowę? No jak... Albo kaucja jakaś, o, jakaś pojebana w chuj duża kaucja. Jestem zaufany, wiadomo, nie zabiorę, a ktoś nie odjebie syfu. Tylko kaucja niekoniecznie w postaci pieniężnej, to może być cokolwiek. Te kweściki to luźno, tutaj na spokojnie. Najpierw bij kolejny level, a nie o rajdach myślisz. Ale tu jest pełna chillera, kurde, Barents, muzyczka se levelujesz, kurde, no przepiękne. I to powoli. Tu coś musimy zebrać, ale hieny level 16. 4 fungal sporsy. No możemy spróbować, ale ty ostrożnie. To jest Oj, ty. Czemu kurwa coś we mnie strzela? Pomóż mi! No już git jest, panikuję trochę. Widzę, że tracę HP, nie wiem skąd tracę. O, kolejne itemy wystawiłem na Auction House i wszystko schodzi. A mówią, że nikt tu nic ci nie kupi, bo nie ma graczy. Schodzą. Zeszły to, co wczoraj wystawiłem i to, co dzisiaj przed streamem wystawiłem. Tutaj też prawie wyjebka była, bo centaury tam popierdalają w koło. Git jest składem, aczkolwiek wszystko, wszystkie pierwiastki tam. Ty, kurwa, bossa jakiegoś zlurowałem, ja pierdolę. Nieświadomie. Dobrze, żeś zareagował, bo byłby <laughs> zgon, jakbyś sobie przyawczył. Uwaga tu, kurwa, uwaga. Czuję zagrożenie. Zaraz może coś się wydarzyć złego. I chodźmy za rączkę może. Nie, nie. To nie są tego rodzaju nerwy, że jak upadniesz, zajebiesz w biurko. To jest coś innego, to jest inny rodzaj emocji niż wkurwienie. To jest smutek. Ej, ej, pomocy. To jestem mocniejszy. Ty nic nie dostajesz od niego. A jak mi kuksańca jebnął, no ja tracę bardzo dużo. Ty, idą kurwa, ostrożnie, ostrożnie, do góry, do góry. Jak się zlurują, to chuj. 19 level? Tak, to jest koniec. Nawet nie zdążymy uciec, jak to jest range'owe. Nie podoba mi się, spieprzamy stąd, bo gridujemy. Zróbmy te grzyby i uciekamy. Nie będę tu siedział. Uważaj, uważaj, bo one spacerują. Uwaga, uwaga, uwaga. One spacerują wokół. Jak się tu wyjebiemy, to nawet nie możemy pretensji mieć, bo głupio robimy. Zróbmy tego questa. Chwila, płynę. O chuj. Nie, nigdzie nie płynę, tu są brzuwie, 15 level, kurwa. No zmiecie to z podłogi. Uwaga, te centaury śmierdzące tu gdzieś łażą.
Boss idzie? Co kurwa idzie? Zgridować na grzybka? Oj, nie no nie gridujemy. Dobra, ostatni grzybek i zrobiony quest. Uwaga na centaury. Nie wiem, gdzie one są. Chodź tędy. Może idziemy na tą misję do jaskini. Nie, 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 nie. Umarłeś? Na którym levelu? 11 level. Wrykson. No nic. W którym levelu idę na pierwszy dungeonik? Chyba na 16. To będziemy potrzebowali tak. Ile osób idzie w ogóle na dunga? Ile osób się chodzi? 4? 4 czy 5 osób na dunga wchodzi? 5, okej. No to tak. Jeden healer na pewno, jeden tank i 3 DPS-ów chyba. Czyli 3 DPS-y na 16 poziomie i tank healer na 16 najlepiej. Na klasiku w 10 osób można, a niektóre dungi nawet w 15 można. No ale dobra, pójdziemy w 10 osób na dunga i jak wypadnie broń z bossa, to 8 osób będzie rolowało na tą broń. Na jakiś green item na 15 level. No to tak se o. Zrób, żeby tank się wyjebał na dungu. Nie, nie. Chyba najbardziej odpowiedzialne osoby na dungu to tank i healer, bo jak oni coś odjebią, to jest koniec. I nie wiem, czy tu robimy dunga skipując coś. To chyba bijemy każdego pojedynczego moba. No ale tu ciężko zjebać coś, wiesz. Tank tankuje target danego moba, a ty spamujesz frostboltem. No jakby tu nie ma za dużo miejsca na pomyłkę. Natomiast przy pulowaniu albo przy reakcji, jeśli chodzi o zagapienie się, bo nie uleczysz kogoś, no to już jest większe pole do popisu, żeby błąd popełnić. O, cześć Mirrorku. Lick my lock. Wbijają 60 tu. Wbijają ludzie 60. A co odblokowuje na dobrą sprawę na takim klasiku 60 level? Taka najważniejsza rzecz, że wbijesz maksa i co? Szybki mount. No mount 100% to jest duży spike. Ile osób sensownie, jak nie masz dobrego giru i takiego turbo ogarnięcia, ile osób na rajda byśmy musieli mieć? Jak kurwa 40? Na luzie byśmy 10 osób zgromadzili teraz. Wczoraj jak robiliśmy przymiarki, to było 10 osób. Udałoby się gildię założyć. Ty tak do przodu lgniesz, na pleckach nam się te moby mogą zrespić, a resp jest tutaj dosyć solidny, ale to jest dobra farma tych linen clothów. W sumie to możemy tu posiedzieć, powiem ci tak o, sportowo. Ale ostrożnie, ostrożnie, bo się kurwa boję, że się coś wydarzy zaraz. Ty masz zamiar katować jeszcze 3 tygodnie bez chociażby muzyki? Może więcej. O. Nie no, chodź Morris do tyłu, bo kurwa się wydarzy coś. Już 3 moby praktycznie są. To ja cofam do tyłu, bo tu zaraz na plecach się jeszcze zaczną moby z petami respić i będzie chujnia. Poziom chillery wysoki bardzo na takiej rozgrywce powolnej. Niby powolna, ale przez to, że to jest HC, sprawia, że nie jest nudna, bo cały czas potencjalny nóż na gardle jest. Byłeś 2 miesiące w śpiączce, w co dalej gra. Po 2 miesiącach w śpiączce jakbyś był, to bym miał full fioletowe itemy. A zobacz, na razie są same białe. Czapki nie mam nawet. Czapki, naszyjnika. Bida. Czemu zakładasz, że wbiję 60? A czemu miałbym tego nie zakładać? Jemy wszystko tu, pojedynczo. Plecki uważaj. Oho. Geomancer. Kurw. Mob może krytnąć? Że dostanę kryta od moba i mnie złożył? Tak? No, czyli teoretycznie mikro szansa była, że tutaj już byłby zgon. Jakby poleciały same kryty. Dobra, zlurujmy tego. Mam nadzieję, że nie zluruję wszystkiego. Kurczę, czemu to ma 13 level? Ła. Ty, kurwa, muszę kucnąć.
Już się nic nie zlurowało. I grasz z ogniem, no bo to są ogniste moby. Loktar Ogar. Chyba tak krzyczały moby. Ty. Ja pierdolę, nie wiem. Nie wiem, co ten mob robi. Nie wiem, czy nam nie przypierdoli. On ma 900 HP? A ta elitka. A jak mogę sprawdzić przed zaatakowaniem moba, ile dany mob ma HP? Addonem ustawienia. No wypadałoby wiedzieć, ile ma dany mob HP, zanim zacznę go walić, przyznam. Muszę iść oddać questy i sprzedać itemki. Ała, ale to bije, Jezus Maria. Jak zapykasz strażnika w Ogri o Guildmastera, to ci zaznaczy. Dobrze wiedzie. O kurwa, ty! Ujebiemy go? 17 level, a solo byłem. Uwalimy go, czy spieprzamy? Dobra, dobrze. Czemu tak zapierdala? Czekaj, trzymaj agro, bo on mnie na kilka ciosów pewnie niszczy.
Need a target.
I... Au. Au. Pomożesz?
I can't cast that yet.
Ja pierdolę. Musiałem potę spalić. Już mieć addon Target Health i to ci pokażę, ile coś ma HP. No wydaje mi się, że to jest bardzo useful addon. I chyba go właśnie ściągnę. Jak to działa? A. O! Super. No i teraz wiem, ile mob ma HP. Tylko tego chciałem. Dobra, oddajmy questy. Będzie level. Pyk. Jest levelek. Ty, zróbmy tak, uwaga, ogłoszenie dla zainteresowanych. Lecimy właśnie do Orgrimmar zrobić gildię. Jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do Orgrimmar, bo musicie podpisy złożyć. Lecimy do Orgrimmar na gildię. Jak ktoś chce do gildii, to musi być przy tym. Napiszcie mi PW. Mam nick Krzaku. Czy zbierze się 10 osób? Bo musimy mieć 10 osób, inaczej nie założymy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeszcze 4 osoby. 9, 10, dobra, będzie. To do Orgrimmar. Widzimy się w Orgrimmar. Wsiadam na Monta i lecę. To są flying mounty. Jedynie u NPC-a, które zapieprzają i tak połowę prędkości tego co retail. Ale se lecimy. W 3 osoby. Cały serwer w jednej gildii. A właśnie, nazwa gildii. Guciownia nie może być to guciownia. To będzie... Ufolodzy źle się skończyła gildia w Albionie, bo nas okradli. Ale ufolodzy w sumie mogą... Krzakownia? Nie. Krzakownia nie. Trzeba znaleźć uniwersalną nazwę gildii na gierki, które się będzie grało. Koneserzy główna odpada raczej, bym powiedział. Nie wiem, kurwa. Ufolodzy chyba, na tym skończymy. Nie ma lepszej nazwy. Jeszcze tego placka ze śniadania nie zjadłem, ale mam pokurczony brzuch. Jest zebranie, dobra, to tak. Ile w ogóle to jest osób? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 5, na 6 i jeszcze nie wszystkie zaproszone. Guild Master, I want to create a guild crest. Kurwa, jak 10 golda? Czekaj, nie to chyba. Register a guild charter czy purchase? Pierw purchase. Nazwa. Ufolodzy. Na pewno ufolodzy? Ostatni moment teraz jest, żeby wstydu nie było potem. Tak? Okej. I już podpisiki składać. Tylko zamaszcie X-y po lewej, prawej.
Żeby wam nic nie dopisali.
O co chodzi z rysowaniem X-ów przy wypełnianiu papieru, bo jutro jedzie na komendę.
No, żeby mu nie dopisali nic poniżej. Jak się podpisze i zostawi puste miejsce, mogą dopisać coś.
Jeszcze jedna osoba. Pyk, Register Guild Charter. Kurwa jest. Ale się właśnie potęga tworzy serwerowa. Ciekaw jestem, ile będzie nas za miesiąc. Jest jakaś adnotacja, jak ktoś z gildii się wyjebie, że poległ gildyjczyk, tak? To fajnie. Będziemy wiedzieli, jak ludziom idzie. Komu idzie najlepiej? Arsia level 18, 17 Wojciech. Uhuhu, ładnie. Ja mam 13, no i ludzie na pierwszym levelu. Dobra, i teraz tak, oficerów trzeba rozdać. Jak już przy takich sprawach, żeby potem można już grać. Gdzie jest Bruce? No i myślę Mentus i Mirrorku jeszcze, żeby dać. Dziękuję, ale się chuja znam na tej grze. To dobrze, że od HC akurat zacząłeś. Ile osób w ogóle jest? Mamy 38 osób w gildii. Jeszcze dwie i na rajda możemy iść, jak się nie wyjebiecie i wbijecie 60. Linen klofy masz? Dzięki. Ty, chwilka, bo ja muszę to wszystko Zara będziemy bagi krawcić. Uwaga, jak ktoś potrzebuje baga, zapraszam pod... Będzie zaraz się krawcenie odbywało. Wyposażę gildyjczyków w plecaki. Ale proszę o uczciwość. Ci, co dali, to oczywiście za darmo. Ci, co nie dali, to kurwa... No niby też powinno być za darmo, ale za opłatą. A wiesz, kto ci dał, kto nie? Nie, liczę na uczciwość. Za darmo, za opłatą robimy. Nie ma oszustów w tej gildii akurat, więc to nie jest problem. A za 10 minut ktoś się wywali z tymi plecakami? Nie, nie, dlatego im pierw już to dam i potem będę grał, żeby nie było. Ja to robię to Jezus, kurwa, jakie to słowo? Taśmowo? Nie no, chcę wszystko skrafcić naraz. Brakło mi słowa. Hurtowo, tak, hurtowo. Każdy, kto chce plecak, się spotykamy u krawca, bo tam będę krawcił plecaki. Dobra, mogę zrobić 26 plecaków. O ja pier... 2? Okej. Co łaska, no, bo ty się wyjebałeś. 4 plecaki. Lepszy start będziesz miał. Kto jeszcze te plecaki potrzebuje? Wyślij mi 2 pocztą. A, zaraz wyślę. Idę wam wysłać te bagi. 3 plecaki. Kurwa, ja muszę jeszcze tego pokrawcić w takim razie. Wiesław prosił o bagi. Czekaj, bo muszę więcej skrawcić tego. Zapierdol. Ktoś jeszcze torbę? Ptaku jeszcze, dobra, to ci wysyłam ptaku. Dobra, wysłałem wszystkim, chyba. O kurwa, ja płacę za to, za każdą wysyłkę. Czekaj, kurwa. Ale nie wiem, czy nie płacę więcej, jak plecak był tam. Dobra, to co? Obsłużona gildia. Uwaga, oferta specjalna. Czy ktoś chce gacie plus 2 inta i plus 2 spiryta? Za darmo? No, za jednego zależy, czy daliście klofy. 52 lineny dałeś? No to ci się należy jak psu buda. Belmondawk, już ci wysyłam. Poszło, proszę. Dobra, poszły rzeczy. On nic nie dał? Który nic nie dał? Ty, czemu ty chcesz te gacie, jak te gacie są na level... Kurde, 9, a ty masz trzeci. Nieładnie. Chyba że na przyszłość. Niezła gildia, 40 osób i 2 healerów. O, jak to? O kurwa. To nieładna proporcja.
Ty, healerów zakładajcie, nie ma healerów, nie mamy healerów, potrzeba healerów. A ile tych gaci mogę stworzyć? Kurde, no mogę trochę stworzyć ich 5. Albo te plecaki dalej. Rozkręcić biznes plecakowy. To HC 10 razy lepszy od Dragonflighta, w którym w jeden dzień wbijesz 70, czekasz aż się... No, przyjemnie się gra HC. Też mi się o wiele lepiej niż na retailu gra. Jak się wyjebie, to was nie zostawię? Ta, nie zostawię was. Na pewno tak będzie. Mam wrażenie, że ta gildia się może skończyć wraz z moim żywotem. Kurczę, tego się nie mogę wyjebać. Każdy plecak ma 6 soketów. Mogę kilka dać. Kurde. Tylko nie piszcie spoza gildii o plecaki jak coś. Parszyw, tobie też dałem 2. I... Spyrmozlopex. Też ci dam 2. I już nie mam więcej. Koniec. Wysłałem wszystko, co miałem. Bob dostał już 10 bugów chyba od ciebie. Nie, no nie, kurestwo to by było. Nie robią tak ludzie. A czy mogę jeszcze 3 plecaki? Bo poprzednie już na aukcji się sprzedały. Nie robimy tak. Ty, jakie itemy mogę crafcić pojebane. Ale jajca. Mocne. Tylko problem taki, że żeby się wyuczyć tego 4, 8, 9, 10, 11 silvera, a ja mam 9 silvera. No, nie stać mnie, żeby się nawet recek nauczyć. Kurde, powinienem nakrafcić tych plecaków w pizdu i zalać auction house tymi plecakami. I kaska by była następnego dnia. I tak chyba zrobimy. Chciałeś rozkręcić interes plecaków, ale nie chciało mi się latać i tego craftować. Jakiś chłop zaczął pytać, czy ktoś chce plecaki. I od tamtej pory wszystko samo się robi. Nic się nie robi samo. Czemu tyle plecaków na AH się pojawiło? Nie pojawiło się, trolujecie. Czy możesz jedne spodnie? Gem V, a masz zapłacić jak za nie 3 silverka? No bo ja nie mam na recki, żeby wykupić, bo poddawałem za darmo i mam mniej pieniędzy niż jak zacząłem. No nie mogę nawet recek wykupić. Źle nick wpisałem, bo baga nie dostałeś. Mogło tak być, a już nie mam. Dobra, idziemy biznes plecakowy rozkręcić. Zobaczymy, po ile taki plecaczek chodzi. Wpisuję bag i jeden plecak za... O kurde, ceny poszły do góry. Sprzedawałem po 3,50. Jak to? To chuj. <laughs> Nie no, Mirrorko akurat oddał tego klofa. To nie mogę mu zarzucić nic przecież. Mogę go podciąć troszkę i za 4 powystawiać na przykład. Za darmo nie daję, skończyło się rozdawnictwo, bo mam 40 brązu. Nie mam żyć za co. Uwaga, przypominam, najtańsze plecaki na Auction House aktualnie wystawione. Jak ktoś chce plecak tani, to Auction House 6-soketowe. Linen bagi. Wpisujecie bag, search i kupujecie tanie bagi. To co? Lecimy. Lecimy czy nie lecimy? Koszt? Jezus Maria, nie stać mnie.
I can't afford that. It's too expensive.
Pierdolę. To, żem nakrafcił plecaków. Ale się wyzerowałem. 32. Nie mam nic. Troszkę się cykam teraz wylewelować, jak Morisowaty poszedł, ale i tak będę kończył. Jak coś uwalę solo moba? Powinienem. Gorzej jak się zbiegnie ich kilka. Ale tych questów jest do zrobienia. Raptorki do zabicia. Zabiję z 2-3 mobki i pewnie będę zabijał. O kurwa. No nie idzie to tak łatwo wcale. W momencie jak się zlurują na mnie dwa moby, ja jestem martwy. Jest katastrofa. Katastrofa.
Przerwa 5 minut co moba? No, tak się żyje. Przynajmniej nie wbijasz max levela 2 godziny po wyjściu. 4 zebry trzeba uwalić. To nie wyścig? Oczywiście, że nie. Właśnie nie jest wyścig, to chodzi o to, żeby to ukończyć w ogóle. Czyli dojść do 60. Nieważne na którym miejscu, ważne, żeby ukończyć. No i co? I trzeba pić, no. Dziadek, jak się pierdolisz, to dalej będziesz w to grał? Zobaczymy. Nie wypierdolę się. Trzeba 14 dobić. 14 level to już tak lepiej wygląda. Ta czwóreczka. Tak twardo bardziej, a trójka to tak, kurde. Ciekaw jestem, czy pierwszy dungeon w ogóle wyjdzie nam. Czy się nikt nie wyjebie? Mam nadzieję, że nie. 110 expa za moba. To jest w pizdu. 10 takich zebr to jest tak, jakbym questa całego oddał. Dobra, raptory teraz jeszcze potrzebuję i kończę stream. 4 głowy raptorów. Kurwa, co to jest? Jezus Maria, pięknie wyglądają te itemy, serio. Prześlicznie to wygląda. Ja noszę taki złom aktualnie. Zobaczcie to. Ja nie mam czapki, nie mam <laughs> nic. Naramienników. Jest quest jakiś. O, to jest ten quest, co mi ukradł Morris. Tu coś się ciepło zrobiło, pamiętam. Tylko nie pamiętam, dlaczego się ciepło zrobiło. Ale krzyczałem do Morrisa, że pomocy. Mam nadzieję, że się nie zlurują dwa, bo jak się zlurują dwa, to koniec. Pojebane te moby są. Tanki strasznie, biją dużo. O, ale napierdala pierunami. Byleby nic nie krytło we mnie. No kurde. No boli, no. To jest jeden pojedynczy mobek. Przecież jak się dwa takie kastery lurną, to siemano jest, kolano. Czuć cały czas taką presję mini, że może się coś złego wydarzyć. Ale nie, tak serio mówiąc, jaka jest szansa, że dożyję do 60 i pójdę na rajda? Procentowo. Trzeba by wziąć wiele rzeczy pod uwagę. Myślę, że jak na takim dużym skupieniu, jakby mieć ziomka, z którym się leveluje na przykład jednego, ale nie mam wiedzy o tej grze, tu jest problem. Ja nie wiem na przykład, czy dany dunk, albo dana jaskinia, albo dany quest jest niebezpieczny, bo okazuje się, że boss w danym questiku ma, nie wiem, jakiegoś skillka, co rzuca na ziemię i nie odejdziesz, to eksploduje i ci one-shotuje. Nie mam pojęcia o takich mechanikach w tej grze, a pewnie kilka takich jest, nawet podczas levelowania. Tym bardziej, że WoW nigdy nie był grą, która była z zamysłu, mi się tak wydaje, która z zamysłu była projektowana pod to, żeby była jako hardcore, więc niektóre rzeczy podczas levelingu mogą być średnio przemyślane, czy to na pewno fair wobec hardcore gracz. Tylko jest jak jest. Nie znasz mechaniki, to jest wyjeba i siema. Czy to dunk, czy to głupi quest. Dobra, skończone. Jak się ładnie oczyściło, tylko trzeba te wszystkie questy pobrać będzie. Ty co? Kurwa, czego ja mi się boję. Tyle horrorów, gierek gram, a to jest dla mnie straszniejsze niż te horrory. Jak widzę, że jakiś mob coś z zaskoczenia podbiega. Droga krzyżowa do Immortala. Jak już się zdecyduję, to wlecimy tą drogę, ale jeszcze nie teraz. A nie boisz się, że internet ci przerwie i zginę od moba? Nie. To co? Questy oddane. Co miałem porobić, porobiłem. To zniszczyć? No trochę roboty jest, ale nigdzie mi się nie spieszy i to jest piękne właśnie. Że nie jak szybko ukończysz wyścig, tylko czy go w ogóle ukończysz. Dobra, ty, ja się zmywam. Zaraz czwarta będzie. Stream będzie następny chuj wie kiedy. Mniej więcej, czyli no to tak, dziś pewnie nie będzie. Jutro będzie stream, albo pojutrze, albo po pojutrze, albo po pojutrze. Mniej więcej w tych terminach.